Tym razem odwiedzamy naszych podopiecznych w Ustroniu. Znajdują się tu między innymi dzieci z domów dziecka z Ukrainy. Potrzeby są ogromne. Od żywności i środków czystości po ubrania i zabawki. Hotel Narcyz, jedna z tak zwanych piramid w Ustroniu, przez właścicieli American Heart of Poland przeznaczona została na pomoc dla uciekających z Ukrainy uchodźców.
Zostały podjęte decyzje, że, że po prostu pomagamy. I naturalnym takim punktem, gdzie mogliśmy pomóc, jest uzdrowisko Ustroń, dlatego że po prostu mamy obiekty, powiedzmy, też świadczące tą usługę hospitality.
Wśród tych, którzy znaleźli tu schronienie, znalazły się też dzieci z domów dziecka.
To są na przykład dzieci z, z rodzinnych domów dziecka wraz z opiekunami i oni są od samego początku. Tutaj też oni uczestniczą w różnych zajęciach. Pomaga nam tutaj pani Dorota Kohut z Ośrodka Pomocy dla Dzieci Niepełnosprawnych.
Oto Misza. Misza przyjechał tu z mamą i młodszym chorym bratem. Mieszkają razem w bezpiecznym hotelowym pokoju. Pasją Miszy są dinozaury.
I tu, i tu. I my z tego
Як ви знаєте, що у нас розпочалася війна.
Kiedy zaczęła się wojna, na początku nie chciałam wyjeżdżać, ale mam dwójkę małych dzieci.
Ну, я, чесно говоря, не думала їхати з але оскільки в мене двоє маленьких дітей, і одна дитинка в мене особлива, а проживаю я сама, без чоловіка, я просто хотіла, щоб в мене діти були, ну, нормальна психіка, щоб вони були живі, здорові.
W tym jedno z nich jest specjalnej troski. Jako że zostałam sama, chciałam, żeby dzieci nie miały ciężkich przeżyć psychicznych, żeby przeżyły i były zdrowe.
І дякую, як то кажуть, вам, полякам, за те, що дали нам приют, дали кришу над головою, що мої діти не голодні, що мої діти мають що вдягнутися.
Dlatego dziękuję wam, Polakom, za to, że przyjęliście nas, daliście dach nad głową, że moje dzieci nie są głodne, że dostały rzeczy do ubrania i tak sobie myślę, że jesteście szczodrymi ludźmi.
Дякую вам, чесно. Нескромно, ми не думали, що ви настільки щедрі люди, що ви просто, не знаючи нас, дуже допомагаєте.
Tak zwyczajnie zupełnie nas nie znacie, a bardzo pomagacie. Nie wiem, no my Ukraińcy pewnie też byśmy pomagali, ale
Не знаю, чи ми так би ми, українці, змогли би вам допомогти. Ну, не вам, взагалі би людям допомогти, але ви, як то кажуть, дякую вам.
Z upływem tygodni, w zasadzie już miesięcy, ta pomoc bardzo mocno osłabła. Um, więc tak de facto potrzebujemy wszystkiego. Za chwilę jest zima, więc będziemy potrzebować ubrań zimowych.
oto szybka reakcja na tę potrzebę. Caritas wygospodarował pieniądze, a jeden ze sklepów sportowych dorzucił drugie tyle do zimowych kurtek. Duża grupa najbardziej potrzebujących dzieci z opiekunami jest już zaopatrzona w buty.
Я приїхала з України, місто Суми. Ми мешкаємо тридцять кілометрів від кордону з Росією. Я дуже мама, тобто багатодітна ми родина.
Takich wielodzietnych rodzin jest tu wiele.
Так, є тут діти, які прийомні діти, тобто є за опікунами, є за дуже великі родини, де є один опікун і дванадцять-п'ятнадцять дітей.
Są to dzieci adoptowane. Przyjechały z opiekunami. To liczne grupy.
Ми, ми jesteśmy з Києва, приїхали сюди першого marca.
Ми одразу всі документи зібрали, всі речі і поїхали до Ну, на дачу, czyli do jednego, no, do jednego domu. Е, там були десь п'ять днів, шість, і потім е, матка зателефонувала, ну там, е, ну, служба, я не знаю, як це по-польськи повідати, і е, повідала, що м- маємо зараз е, train, те, потяг, е, який поїде до Польськи. І, ну, як помощь така, евакуація. Ми, т- ми одразу нас прийняли до, до готелю «Нарцис», і зараз там і єстими.
Dzieci, które znalazły schronienie w Narcyzie, ciągle potrzebują pomocy.
Te dzieciaki, które znajdują się u nas, część osób chodzi normalnie do szkoły, korzysta z, z, z naszego systemu edukacyjnego, więc e, przydadzą się wszystkie pomoce szkolne. Um, oczywiście tutaj też nie zapominajmy o jakichś grach, przecież te dzieciaki muszą się czuć u nas jak u siebie w domu. Wiadomo, że to jest tylko namiastka. To, to nie, nie możemy nawet oczekiwać, że, że, że oni będą traktować to jako swój drugi dom, ale, no, ale trzeba też po prostu im ten czas wolny wypełniać.
Każda inicjatywa się liczy, każda złotówka wydana na pomoc dzieciom, które ewakuowano ze strefy wojny, pomaga w funkcjonowaniu tu u nas w Polsce. Jeżeli chcecie Państwo pomóc, oto numer konta Caritasu. Bank P K O czterdzieści siedem dwanaście czterdzieści jedenaście siedemdziesiąt jedenaście jedenaście zero zero dziesięć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia trzy zero sześć dziesięć. Koniecznie z dopiskiem Dzieci z Ukrainy.